Siema, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się dronem, a dokładnie quadcopterem z Biedronki. Niestety nie wiem, czemu przestał on się uruchamiać. Już go sobie rozmontowałem, znaczy dopiero wyjąłem w sumie bateryjkę i sprawdziłem jej napięcia. No i z bateryjką wszystko jest git. Dron ten nabyłem już jakoś 3 lata temu, jakoś tak. Za cenę 120-150 zł. Dokładnie nie pamiętam. Zwykły taki tam dron, waży z 5 gram, nawet może nie. Wszystko niby działało, ale po uderzeniu w drzewo przestał śmigać. Kiedyś już miałem podobną sytuację z tym dronem i okazało się, że nie wiem jakim prawem, ale no urwał się kabel i prawdopodobnie według mnie to znowu jest to samo. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czemu tak się dzieje i w ogóle o co chodzi z tym dronem. No po prostu nie wiem czemu. Możecie mi pisać, czemu się urywają kabelki w środku, skoro nikt nie ma tam dostępu do tego. No jedynie tam, no wiadomo, no dron troszeczkę spadnie i w ogóle. No ale wydaje on się być taki dość elastyczny jak na swoje pieniążki. No możecie zobaczyć sobie sami. To się fajnie tak wygina i w ogóle. Ogólnie ten film powstaje spontanicznie, no bo miał dzisiaj być fajny film pod tytułem Komputer za 40 zł. Niestety dziś tego filmu nie będzie, bo nie miałem czasu spotkać się ze znajomym i odkupić od niego ten komputer. Dlatego na spontanie miałem tego nie nagrywać i zrobić sobie to sam, no bo nie umiem lutować, a tu pewnie będę musiał użyć swojego braku umiejętności do lutowania. No i wam to w sumie tylko pokażę, jak to tam porobię i tyle. No i zobaczymy, co będzie przyczyną. To będzie chyba najciekawsze, no bo nie wiem. Możecie mi pisać w komentarzach, czy ktoś ma podobną jakąś sytuację. No więc w sumie też go sobie rozkręcę i zobaczmy, co jest w środku, no bo nie ma co tego wszystkiego pokazywać, no bo to by było po prostu nudne. I tak jak mówiłem, bateryjka ma, tutaj wam pokażę specyfikacje dokładne. Dobra, przypomniało mi się, co pisaliście w komentarzach. Kurde. O, bateryjka to 3,7 V, 380 mAh z 2017 roku. No to w sumie no to by było 2017, no 3 lata ma to, no to zaraz 4, bo dostałem to jeszcze na święta, no to 4 lata już to ma. Więc taka zabaweczka, jednak już troszeczkę czasu ją mam. Jest nawet napis piękny Made in China, wyprodukowano w Chinach. No i dobra, rozkręćmy go sobie.
Do rozkręcania drona użyję także takiego specjalistycznego krzyżaczka malutkiego. Był razem w zestawie z tym dronem, już raz był używany, chociaż używam go nie tylko do tego, a także do innych rzeczy. No ale przejdźmy do rozkręcenia drona. Dobra, tamten kluczyk okazał się być chińskim gównem i teraz używam jednak tego. Dobra, rozmontujmy sobie te łapki, o. Je trzeba po prostu zwyczajnie wyciągnąć tak o w górę. One są na takich dwóch bolczykach i na jednej śrubce. Dobra, będę chciał tak to pokazać, żebyście to widzieli. O, to nawet bardzo ładnie wyszło. Tak to się prezentuje. Musimy także odkręcić wszystkie te śmigiełka, które są zamontowane na jednej śrubce, co w sumie nie będzie problemem. Dobra, wszystko sobie już rozmontowałem i teraz możemy to wszystko spokojnie zdjąć. Popoprawiam to aby ręką, o. Dobra, to już możemy zdjąć. Dobra, po bliskim i szybkim przejrzeniu. Na pierwszy rzut oka powiem tak, nic nie widać, żeby było uszkodzone, ale gdy się przyjrzymy, kabel od włącznika, o ten czarny, o to, tutaj ten czarny, jest wyrwany. I tutaj było to już lutowane, jest nawet mój lut. No i nie wiem, czemu to się znowu urwało. I nie wiem, jak temu zapobiec, tak szczerze. W międzyczasie tak już jeszcze sobie sprawdzę. O, tutaj strasznie ciężko to chodzi, nie wiem dlaczego na przykład. Tu fajnie leciutko, gładko. Tu już troszeczkę ciężej. Tu też leciutko fajnie. Ale tu jest taki opór. Oj. Przyjrzałem się bliżej na tryby. No i tryby wyglądają w miarę ok. Czyli to na pewno nie jest ich wina. Dobra. Zanim to przylutuję, ja sobie to posmaruję olejem zwykłym i zobaczymy. Wezmę to sobie tam i posmaruję. I zaraz przyjdę i będziemy to lutować. I zobaczymy w ogóle efekt, czy to coś zmieni. Dobra, posmarowałem to śmigiełko i powiem wam, że teraz no jakby było lepiej. Ładnie chodzi. Coś tam ociera, ale razem współgra z silniczkiem. No, jakby ktoś się pytał, to zwykły domowy olej roślinny. Dobra, a ja teraz będę lutował. Ogólnie ten dron miał od dłuższego czasu właśnie problemy ze startem i miał właśnie problemy teraz, w ogóle teraz to się już nie odpalał, ale na początku to miał problemy ze startem. A do lutowania użyjemy sobie zwykłej chińskiej lutownicy z Allegro.
No, mam jeszcze tutaj taką jedną, taką stojącą, ale myślę, że ta będzie lepsza. Ogólnie to tak się zastanawiam, czy się zepsuła lutownica, bo podłączyłem tutaj do kontaktu, do przedłużacza i <laughs> patrzę, nic się nie świeci, nic ten. I się okazało, że przedłużacz nie jest podłączony, więc fajnie. Muszę znowu czekać kolejne 10 minut, bo myślałem, że się będzie nagrzewała lutownica parę minut. Dobra, mamy to, nagrzewa się. Oczywiście też od razu mówię, że ja nie jestem żadnym profesjonalistą ani nikim innym. Jestem zwykłym człowiekiem, który próbuje swoich możliwości, uczy się na błędach. No, więc tyle mogę wam powiedzieć. Tutaj mam swoje cyny, użyjemy tej. Oczywiście cyna ta jest bez kalafonii prawdopodobnie. Użyjemy sobie także pasty Solder Paste. W ogóle jakość dźwięku może być troszeczkę gówniana. Tylko i wyłącznie dlatego, że nagrywam. No kamerka po prostu jest skierowana w stronę obudowy komputera i może być troszeczkę echo. Dlatego teraz w tym momencie muzyka będzie grała troszeczkę głośniej. Myślę, że uda mi się to zrobić bez jakichś większych problemów. Może nawet uda mi się wykorzystać tą samą cynę. Dobra, wezmę sobie może pensetę. Będzie mi łatwiej. Fuj, to śmierdzi strasznie. Zawsze ta lutownica z tą pastą. Niewygodnie mi troszeczkę, ale myślę, że mi się uda. O, możliwe, że się da. Kurde, ta penseta mnie już denerwuje. Mam jeszcze inną? Dobra, mam prostą, będzie łatwiej. Już to miałem. Jak to wyszło? No mniej więcej. Chciałbym, żeby to było tak idealnie, ale widzę, że tak nie wyjdzie. Kurde, narąbało się tam nie na to, co trzeba. Chwila przerwy. Dobra, poprawiłem sobie to. Już teraz tam nie ma cyny. Ten czarny kabel jest strasznie ciężko utrzymać na tej pensecie. Żebym to miał 3 razy przylutowane ogólnie. I teraz już czwarty, ale znowu mi się nie podoba.
O, teraz będzie idealnie, jeżeli to wyjdzie. No i git. Niby jest dobrze, ale trzeba go podnieść, żeby on nie haczył mi. Oto. Dobra, odłączę. Nie, dobra. Teraz tak, już w sumie moglibyśmy go sobie składać, ale najpierw postanowiłem, że go sobie sprawdzimy, czy on w ogóle się uruchomi. Tu dalej działa dobrze. Mam nadzieję, że będzie wszystko git z tym dronem. Lut, czy mi się lutowanie, żeby nie było. O, tutaj wam pokażę, jak mi to wyszło. Jedne wielkie gówno, ale... Nie no, tu nie złapię ostrości zbytnio, no bo to łapie wszystko. O, złapałem. Tak to wyszło. Myślę, że jak na zdolności takie praktycznie zerowe, no to myślę, że wyszło. Dobra, niech tu złapie ostrość. Teraz tak, tutaj sobie wysuwamy. Wyjeżdża nam klapeczka. No i podłączmy baterię. W ogóle rękawiczka mi się strasznie rozciągnęła jedna. Cyk. Zapaliły się od razu diody. Ale poczekajcie. Bo aha. Coś już jest nie tak. Coś źle przylutowałem. Aha, już widzę. Połączyły się luty. Dobra, nie chcę się tego zoomować. Połączyły się luty, zaraz to ogarnę, bo już widzę, że prosta sprawa. Kalafonia i nie ma. Jakby ktoś się też pytał, dlaczego nagrałem film o dronie, a nie na przykład o komputerach czy o czymś, no to dlatego, że mój kanał też składa się nie tylko z pokazywania komputerów, motoryzacji, ale także z różnej elektroniki. Też będzie niedługo film z drukarek, który będzie na pewno, ale myślę, że najpierw zanim on się pojawi, to musimy rozwiązać część drugą z któregokolwiek z komputerów, bo tak jak sobie pomyślałem, no to parę zacząłem i nie skończyłem. Dlatego to będzie trzeba skończyć w pewnym okresie i na nowy rok już mam parę planów i będzie film, w którym wam powiem, co planuję na nowy rok. A kolejnym filmem już wam mogę powiedzieć, że będzie film świąteczny z życzeniami i jakieś tam krótkie przebitki śniegu, już to przygotowuję jakoś od 4 dni. Grube jakoś to nie będzie, moi żaden mocny materiał, no ale wiecie, zawsze coś na poprawę humoru. Stwierdziłem też, że do tego pokażę wam, wykorzystam taki odsysacz, zwykły tam za parę groszy.
No, więc to będzie krótka i prosta naprawa. Dobra, teraz myślę, że powinno być ok. Już sobie z tego skorzystałem. Zaraz sprawdzimy, jak to, niech to tylko ostygnie troszeczkę mi ta lutownica i za chwilkę do tego przejdziemy. Dobra, weź już teraz znalazłem miejsce dla lutownicy. Podłączmy tą bateryjkę znowu tak byle jak. Sprawdźmy, czy się sama uruchomi. Miejmy nadzieję, że nie. Kurde, tak nic ogólnie tutaj nie widzę. Dobra, podłączyłem. Jak na razie nic się nie uruchamia. Jeszcze ten silniczek mi wypadł, który był naprawiany, bo głównie mi też o niego chodziło. No jak na razie jest git, nasmarowane. Dobra. I tu jest gdzieś przełącznik, zaraz go na czuja znajdę. O i teraz przełączamy i zobaczymy, czy się uruchomi. Git. Ale weźmy pilota. Dobra, mam pilota. Jest pilot od tego. Kurde, jakie to głośne. Dobra. Wyłączyłem. No to już wiemy chociaż, że wszystko działa. Wyłączmy teraz. Tutaj będzie klawisz do wyłączenia. O. Ja sobie to złożę i zaraz przetestujemy. Chociaż czy śmigiełka się kręcą. W ogóle zobaczcie, już chyba wiem, czemu te kable się wyrywają. Tutaj się wpycha baterię od dołu. O, tutaj wpychamy bateryjkę. I kiedy my ją wepchniemy, to te kable już są napięte. I tak, kurde, teraz widzę, że Chińczyki tego nie przemyśleli, bo tak nie powinno być w ogóle. Dlatego wezmę sobie zaraz izolację. Tutaj przylepię kawałeczek i teraz jak będziemy wsuwać baterię, to ona będzie sobie tu mogła spokojnie latać i nic jej nie będzie przeszkadzało, żadne kable. I teraz będzie dobrze. Sprawdźmy jeszcze, czy się uruchomi. Dobra, jest git. Dobra, dron po złożeniu wygląda tak. I kiedy klikniemy sobie guzik zezwalający, wszystko działa. Wszystkie śmigiełka się kręcą. Uruchamia się. Czyli w sumie prosty odcinek, prosty montaż, prosta naprawa. Najważniejsze, że wszystko działa. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę na kanale i wbijajcie w opis, poczytajcie sobie coś tam, może ciekawego będzie. Zawsze macie tam linki do piosenek wszystkich, których używam w moich materiałach. No i jeszcze mogę Wam powiedzieć, że zapraszam Was także na stronę na Facebooku. I w sumie to byłoby tyle, więc cześć, do kolejnego odcinka, siema.